Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim i łowić serca słów Bożych prawdą. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. Panie, bo Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Pontyfikat Jana Pawła, Jana Pawła drugiego trwał dwadzieścia sześć lat, pięć miesięcy i siedemnaście dni. To stawia go na trzecim miejscu wśród papieży najdłużej sprawujących władzę w Kościele. Na pierwszym miejscu znalazł się Piotr Apostoł, uznany przez Kościół katolicki za pierwszego papieża, którego pontyfikat trwał około trzydzieści siedem lat. Natomiast na drugim miejscu znalazł się Pius dziewiąty, którego pontyfikat wynosi trzydzieści jeden lat, siedem miesięcy i dwadzieścia jeden dni.
Jan Paweł drugi był pierwszym od ponad czterystu pięćdziesięciu lat papieżem pochodzącym spoza Włoch. Był pierwszym papieżem pochodzącym z kraju komunistycznego. Jako pierwszy odpowiadał na pytania dziennikarzy, zmieniając audiencję dla mediów w konferencję prasową. Jako pierwszy z Bazyliki Świętego Piotra przemawiał po polsku i w, i w kilku innych nietypowych językach, na przykład po litewsku, ukraińsku, węgiersku, czesku. Czytał i przemawiał Okularów i także z komputera korzystał bez okularów. Uprawiał alpinizm, narciarstwo, kajakarstwo i pływanie.
Jan Paweł drugi odbył sto cztery podróże zagraniczne, odwiedzając w tym czasie sto trzydzieści dwa kraje. Niektóre wielokrotnie, a prawie dziewięćset miejscowości przemierzył w tym czasie. Mniej więcej trzykrotną odległość Ziemi od Księżyca lub używając bardziej ziemskiego porównania, ponad trzydzieści razy pokonał długość równika. W różnych spędzi, w podróżach spędził pięćset osiemdziesiąt sześć dni. Jan Paweł drugi biegle władał siedmioma językami. Były to włoski, hiszpański, angielski, łacina, francuski, niemiecki i rosyjski.
Dziedziną, w której Jan Paweł drugi pobił wszelkie rekordy, są beatyfikacje i kanonizacje. W ciągu dwudziestu siedmiu lat swych rządów w Kościele wyniósł on na ołtarze podczas stu czterdziestu obrzędów beatyfikacyjnych tysiąc trzysta osiemnastu błogosławionych, w tym stu pięćdziesięciu czterech Polaków, a w czasie ponad pięćdziesięciu pięciu kanonizacji dał Kościołowi czterystu siedemdziesięciu ośmiu świętych, w tym dziewięciu Polaków.
Podczas pielgrzymki Jana Pawła drugiego do krajów Azji i Pacyfiku w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym piątym roku wpadł kolejny rekord tego pontyfikatu. We mszy świętej odprawianej z okazji Świętego Spotkania Młodzieży w Manili wzięły udział cztery miliony ludzi. Tłok był taki wielki, że Ojciec Święty, chcąc się dostać na stadion położony w odległości trzech kilometrów od swej rezydencji, musiał skorzystać z helikoptera.
Szczególne miejsce w maryjności Jana Pawła drugiego zajmuje Jasna Góra ze swą ikoną Czarnej Madonny. Sam papież tak pisze o tym miejscu w książce Przekroczyć próg nadziei. Dziewica Jasnogórska czczona jest od wieków jako Królowa Polski. Jest to sanktuarium całego narodu. U swej Pani i Królowej naród polski szukał wrzędzieli i szuka nadal oparcia i siły duchowego odrodzenia. Jest to miejsce szczególnej ewangelizacji. Wielkie wydarzenia w życiu Polski są zawsze jakoś z tym miejscem związane. Dawna i współczesna historia mojego narodu właśnie tam, na Jasnej Górze, znajduje punkt swej szczególnej koncentracji. Karol Wojtyła pielgrzymował do jasnogórskiego sanktuarium jeszcze jako zwykły kapłan, a następnie biskup i arcybiskup krakowski. Gdy został papieżem, w czasie pielgrzymek do Polski zawsze starał się odwiedzić Jasną Górę. Nie udało Się to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy już tylko jeden dzień przebywał w naszym kraju, a także w czasie ostatniej pielgrzymki w dwa tysiące drugim roku.
Numer czterysta sześćdziesiąt pięć.
Analizując relację Jana Pawła drugiego do Matki Bożej, nie sposób nie wspomnieć o jego stosunku do Matki Bożej Fatimskiej. Właśnie do sanktuarium w Fatimie udał się, aby podziękować Maryi za uratowanie życia po zamachu z trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. To znamienne, że właśnie trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku rozpoczęły się objawienia Matki Bożej w Fatimie, w których Boga, Boga Rodzica prosiła o modlitwę i pokutę za grzeszników, a dla uproszenia pokoju o nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi. Ujawniona słynna trzecia taje-, tajemnica fatimska dotyczyła między innymi właśnie zamachu na papieża.
Papież powiedział: stałem się na nowo dłużnikiem Najświętszej Dziewicy i wszystkich świętych patronów. Czyż mogę zapomnieć, że wydarzenie na placu Świętego Piotra miało miejsce w tym dniu i o tej samej godzinie, kiedy od sześćdziesięciu z górą lat wspomina się w portugalskiej Fatimie pierwsze pojawienie się Matki Chrystusa ubogim wiejskim dzieciom? Wszak we wszystkim, co mnie w tym dniu właśnie spotkało, odczułem ową niezwykłą macierzyńską troskę i opiekę, która okazała się mocniejsza od śmiercionośnej burzy. Niezwykle interesującą interpretację nieudanego zamachu na życie Ojca Świętego usłyszeliśmy z ust samego Ali Agcy. Jan Paweł drugi odwiedził go w rzymskim więzieniu. Podczas rozmowy z papieżem zamachowiec dziwił się, jak to się stało, że Ojciec Święty ocalał. Był pewny, że dobrze celował. Wiedział, że, że strzał był zabójczy, śmiertelny.
A pomimo to nie zabił. Dlaczego? Uporczywie pytał się papieża. Co to jest, co wszyscy powtarzają w Fatima?
Każde ludzkie cierpienie, każdy, każdy ból, ka- <clears throat> każda choroba niesie z sobą obietnicę zbawienia. To ważne przesłanie pozwala zrozumieć siłę Jana Pawła drugiego, człowieka, który stanął naprzeciw wielkiemu złu, potępiał wojny, apelował o wolność narodów i każdej ludzkiej istoty, piętnował niesprawiedliwe rządy, łączył religie, zwalczał terroryzm, uczył miłości, przebaczenia i pojednania, dawał nadzieję i wiarę. Zaczynałeś jako skromny, wcześnie doświadczony śmiercią rodziców chłopiec z małego miasteczka w jakże odległej od Rzymu w Polsce. Zostałeś tym, który odmienił oblicze Kościoła i całego dwudziestego wieku. Zostałeś papieżem i to jednym z tych, któremu historia dopisze przydomek wielki. Również dlatego, że nigdy nie przestałeś być księdzem. Tak wiele pielgrzymowałeś po to, aby kazać, pokazać, że każdy z nas, z nas pielgrzymuje od narodzin do śmierci. Nie lękajcie się, powtarzałeś za świętym Pawłem. Żyjcie pełnią życia i nie bójcie się śmierci, bo ją pokonał już Chrystus.
Jan Paweł drugi zmarł w sobotę drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. Pogrzeb odbył się sześć dni później. Na ceremoniał dotarło ponad cztery miliony ludzi. Ponadto w wielu krajach odbyły się msze i nabożeństwa żałoby.